Dziękujemy za nominację do Gaszyn Challenge dla Słupskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Park Wodny Redzikowo podjął wyzwanie. Zapraszamy. Uwaga, do pompek i do przysiadów. Gotowi? Liczymy. Jeden, dwa, trzy,
Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Jeszcze raz dziękujemy Słupskiemu Ośrodkowi Sportu i Rekreacji za nominację do Gaszyn Challenge. No a teraz czas na nasze nominacje.
Nominujemy Straż Gminną Gminy Słupsk, największy kamp koszykarski w Polsce Get Better, który od jutra będzie gościł w podsłupskich Jezierzycach, oraz kompleks basenowo-rekreacyjny w Bytowie.